Te młotki sobie wchodzą do wolierki. No, zwiedziały się. Ładnie się prezentują. Kolega będzie je widział, to może skusi się wejść do gołębnika normalnie. Tutaj podłączamy czwarty wlot do lotu. No i idę jeszcze do gołębnika rozpłodowego. Muszę spakować gołąbki. Jedną moją parę bierze hodowca za granicę. Tutaj mamy tą samiczkę. No jest to samiczka już siedmioletnia z dwa tysiące dziesiątego roku. Jako młoda miała cztery konkursy na sześć lotów. Jako roczna dziewięć. Najlepsza lotniczka. Wtedy była najlepszą lotniczką sekcji i druga w oddziale, jakoś tak. Jako roczna. Wydała mi super gołębie. Jej dzieci super latają w długim dystansie. Jej syn między innymi miał koeficjent pięć w kategorii C rok temu lub dwa lata temu. Inny syn w zeszłym roku dziesięć konkursów. W tym roku ma już osiem na osiem wkładań. Raz nie był, bo był ranny. Musiałem go, że tak powiem, zoperować i mimo to udało mu się zdobyć po tygodniowym odpoczynku konkurs. No i ma w tej chwili osiem, osiemnaście konkursów za dwa sezony lotowe. Siostra, która w zeszłym roku miała dziewięć konkursów, także jej córka, ma w tym roku też osiem konkursów, czyli ma siedemnaście konkursów za dwa sezony jak do tej pory. Druga, kolejna córka W zeszłym roku miała siedem. W tym roku też bardzo dobrze leci. Nie chciałbym tu mówić, bo teraz bym się mógł pomylić. W każdym razie jest typowana do serii. Robi te długie loty. Także no sporo tych gołębi u mnie lata. Trzy córki tu są na rozpłodzie. Po niej synowie tak samo. Więc kolejne roczniki latają. Jest to wybitna samiczka w rozpłodzie. Wywodzi się z gołąbków Gryt. Bardzo dobrze sobie radzą w długich lotach. Wszechstronna samica. No i jej samczyk. Tutaj jest jej samiec. Gołąbek z linii Prange. A o nim mógłbym powiedzieć to samo. Jako młody trzy konkursy. Też dwa tysiące dziesiąty rocznik. Jako roczniak zdobył pięć konkursów z lotów długich. Był w, tyły w tym dwa maratony i loty pięćset chyba dziewięćdziesiąt kilometrów wtedy. Także no super się spisał, więc nie dziwne, że jego dzieci robią sobie bardzo dobrze radzą na tych pięćsetach i siedemsetach. Właśnie jego, on jest parą samczykiem od tej samiczki Glazer. Super do siebie pasują. No i on także właśnie jego syn ma, bo to ten sam syn, bo on był z nią sparowany, ma osiemnaście konkursów za dwa sezony, córka siedemnaście konkursów. No więc musiałbym wszystko tutaj powtórzyć. Super się właśnie sprawują. No i razem z tą samicą idzie do znajomego na wypożyczenie. Chce sobie młoda odchować osobiście u siebie. No więc na razie je sobie pożyczy. Zobaczymy, jak się tam domówimy. W każdym razie chciałem je pokazać. Na chwilę zmieniają miejsce zamieszkania. Tak sobie wyglądają. Tutaj idzie do samiczki. Tutaj jest razem z samicą. Tak się prezentują. No i tutaj je pakuję w karton. Tu jest po nich młody.
On także tak wygląda. Ostatni młody z tego roku. Widać już, że będzie miał piękne oko. Tu jest jego numerek pięć dwa dziewięć siedem. Tu młody ciemny z gołębi dalekodystansowych. Krzyżówka ze sztoli. Numer pięć dwa dziewięć osiem. A i tu młody biały. Także to tyle na dziś. Trzeba iść szykować karmę dla gołąbków na lot. A, tu się nawinęła jeszcze do rąk. To jest właśnie jedna z córek tej pary, też w gołębniku rozpłodowym. dwa trzynasty rocznik. Też piękne glazer oko. No i też właśnie wnuki już tej pary super latają. Piękna samiczka. Jedna z córek. O, tak wygląda.